Zebraliśmy się na placu Wojska Polskiego w Bielsku-Białej, aby uczcić obchody Święta Wojska Polskiego. Święto to zostało ustanowione w rocznicę chwalebnego zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Zwycięstwo to jest symbolem poświęcenia i bohaterstwa żołnierza Wojska Polskiego. Święto, które obchodzimy dzisiaj, jest hołdem dla wszystkich żołnierzy, którzy przysięgaliśmy za sprawę naszej ojczyzny w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić. Oby nigdy nie było potrzeby wypełniania tych ostatnich wersów roty przysięgi wojskowej. Z tego miejsca chciałbym zwrócić uwagę, że my żołnierze świętujemy w dość specyficzny sposób. Nie było wcześniejszego wyjścia z pracy, nie było bankietów i imprez z tej okazji. Powiem więcej. Żołnierze nasi zamiast spędzić długi weekend z rodzinami przy grillu, czy nad jeziorem, czy spacerując w górach, stoją tutaj na placu Wojska Polskiego w Bielsku-Białej. Ale stoją tutaj, żeby wam wszystkim, drodzy państwo, przypomnieć, że w razie takiej potrzeby ci żołnierze będą gotowi i spełnią wymagania, jakie społeczeństwo stawia przed nimi. Tak jak zrobili to żołnierze w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Świętujemy właśnie w ten sposób, abyście mieli państwo okazję docenić tych młodych chłopaków, te młode dziewczyny za ich postawę i gotowość do największych poświęceń. Jako dowódca garnizonu chciałbym podziękować wszystkim żołnierzom garnizonu Bielsko-Biała i każdemu z osobna. Dziękuję za waszą służbę. Nasze święto podziękowania należą się nie tylko żołnierzom. Jako dowódca pragnę wyrazić słowa uznania dla wszystkich rodzin żołnierzy, szczególnie dla wszystkich żon, mężów i dzieci naszych żołnierzy. Pamiętajmy także o tych, którzy oddali życie za wolność naszej ojczyzny. Ich ofiara nie poszła na marne. Dzięki ich poświęceniu, dzięki odwadze żołnierzy, którzy walczyli za naszą ojczyznę na przestrzeni dziejów, my możemy stać w tym pięknym miejscu i świętować razem. Dzięki temu, że oni wypełnili te słowa przysięgi wojskowej do końca, my mamy możliwość jedynie być w gotowości do jej wypełnienia.